Elektryczność jest to temat niezwykle kontrowersyjny, dlatego zacznę od przestrogi. Napięcie elektryczne jest bardzo niebezpieczne dla zdrowia i życia człowieka, dlatego aby samodzielnie budować lub modernizować układy elektryczne, niezbędne jest ukończenie specjalnego szkolenia i uzyskanie certyfikatu minimum S E P eksploatacja do jednego kilowolta, czyli tysiąca voltów. Jeżeli nie posiadasz takich uprawnień, pod żadnym pozorem nie próbuj eksperymentować z napięciem elektrycznym, a ten kurs automatyki traktuj tylko jako element edukacyjny. Choć staram się przekazywać swoją wiedzę najlepiej jak potrafię, to nie ponoszę odpowiedzialności za jakiekolwiek działania w oparciu o moje publikacje. Wiedzę pozyskaną z moich źródeł wykorzystujesz tylko na własną odpowiedzialność. Napięcie elektryczne głównie dzielimy na napięcie przemienne i napięcie stałe. Napięcie przemienne występuje najczęściej o wartości dwieście trzydzieści woltów dla układów jednofazowych i czterysta woltów dla układów trójfazowych. Napięcia te klasyfikują się jako niskie, ale mimo nazwy są niebezpieczne dla zdrowia i życia człowieka. Dlatego wykorzystuje się je do niezbędnego minimum, a w układach sterowania i regulacji stosuje się napięcie bardzo niskie, czyli bezpieczne. Napięcie klasyfikowane jako bezpieczne jest niższe niż pięćdziesiąt woltów napięcia przemiennego i niższe niż sto dwadzieścia woltów dla napięcia stałego. Do obniżenia napięcia przemiennego stosuje się transformatory, które zmieniają napięcie dwieście trzydzieści lub czterysta woltów na niższe, na przykład dwanaście woltów. Natomiast aby uzyskać napięcie stałe, potrzebujemy zasilacza, który zamienia napięcie przemienne na napięcie stałe. Zarówno dla napięcia stałego i przemiennego w układach automatyki najczęściej spotykany standard to dwadzieścia cztery wolty, choć większość układów jest oparta na standardzie dwudziestu czterech woltów napięcia stałego. Oczywiście należy pamiętać o stosowaniu odpowiednich zabezpieczeń nadprądowych, ale też różnicowo-prądowych, zasilając każde urządzenie, w tym również transformatory i zasilacze. Stanowisko dydaktyczne składa się z następujących elementów. Listwa X zero służy do podłączenia zasilania głównego dwieście trzydzieści woltów. Zabezpieczenie nadprądowe jeden F jeden służy do zabezpieczenia tego zasilacza.
W innym przypadku należałoby zastosować dodatkowe zabezpieczenie, jakim jest wyłącznik różnicowo-prądowy, potocznie zwanym różnicówką. Jednak wyłącznik ten znajduje się przed podłączeniem zasilania głównego, dlatego nie ma potrzeby instalowania go na tym stanowisku. Dalej zasilacz jeden Z A S jeden służy do zmiany napięcia przemiennego dwieście trzydzieści woltów na napięcie stałe dwadzieścia cztery wolty. Listwa X dwa, gdzie znajdują się zabezpieczenia obwodów napięcia stałego dwadzieścia cztery wolty, no oraz jak ta listwa służy jako rozgałęzienie tego potencjału na poszczególne urządzenia. Listwa X E jeden jako dalsze rozgałęzienie jednego z potencjałów dwadzieścia cztery wolty służy do podłączenia elementów sterujących. Sterownik P L C P L C jeden E C Compact Astrada jest to główne urządzenie sterujące, swobodnie programowalne. Do tego moduł rozszerzeń jako dodatkowe wejścia i wyjścia cyfrowe. Listwa X trzy służy do organizacji połączeń sygnałów układów sterowania. dwa F jeden jest to zabezpieczenie topikowe wentylatora dwa G jeden. dwa K jeden jest to przekaźnik czteropolowy ze stykami przełącznymi. sześć K jeden, trzynaście K jeden, trzynaście K dwa są to przełączniki dwupolowe ze stykami przełącznymi. Listwa X siedem służy do podłączenia grzybka bezpieczeństwa. trzy B jeden jest to termostat, który załącza styk wyjściowy przy ustawionej temperaturze. Zabezpieczenie silnikowe trzy Q jeden ze stykami pomo-, pomocniczymi, potocznie zwane termikiem. Niżej mamy lampkę dwadzieścia cztery wolty, stycznik trzy K jeden, wyłącznik krańcowy, osiem B jeden jest to czujnik ciśnienia, dalej przyciski, przełączniki autoręka, czujnik indukcyjny, czujnik optyczny, wyłącznik bezpieczeństwa, potocznie grzybek oraz terminal dotykowy Astrada. W kolejnych odcinkach będziemy bardziej szczegółowo poznawać kolejne połączenia i urządzenia. A teraz być może zastanawiać się, dlaczego przed niektórymi oznaczeniami urządzeń znajduje się jakaś liczba. Otóż jest to jeden ze sposobów organizacji rzeczywistego układu sterowania i schematu elektrycznego, który ma na celu ułatwienie odnalezienia danego urządzenia na schemacie elektrycznym. Przykładowo, cewka przekaźnika dwa K jeden znajduje się na stronie drugiej, a na przykład czujnik ciśnienia osiem B jeden umieszczony został na stronie ósmej. Z kolejnymi odcinkami kursu z pewnością yy, wszelkie zasady staną się bardziej jasne, no a ja postaram się bardziej zwracać uwagę nawet na najmniejsze szczegóły.
Od tego momentu będę nawiązywał do schematu elektrycznego, stanowiska dydaktycznego, które przed chwilą przedstawiałem. Taki schemat możecie ściągnąć z, ze strony i automatyka kropka p l z sekcji do pobrania, kurs automatyki. Dobrze, żebyście wydrukowali sobie taki schemat i na przykład nanosili na nim jakieś notatki lub to, co przyjdzie Wam do głowy. Także zaczynamy od zasilania stanowiska napięciem dwieście trzydzieści woltów. Jeżeli masz przed sobą schemat elektryczny, to otwórz go na stronie pierwszej, a jeżeli nie, to po prostu oglądaj ten kurs dalej. Zacznijmy od wyjaśnienia funkcji najprostszego elementu, jaki możemy spotkać w szafach elektrycznych. Jest to złączka, inaczej zug. Element ten służy do organizacji połączeń przewodów w układach sterowania. Zobaczmy, jak to wygląda w przekroju. Z jednej strony złączki zaciska się odizolowany na końcu przewód. W środku złączki znajduje się materiał przewodzący, który stanowi połączenie do drugiego przewodu. Jeśli jesteśmy przy złączkach, to należałoby wspomnieć, że jest kilka rodzajów takich elementów. Jedne stanowią zwykłe połączenie, ale spotykane są również złączki o specjalnych funkcjach i zastosowaniach. Na przykład złączki z funkcją ochrony przepięciowej, z wbudowanym warystorem lub złączki na przykład z diodą sygnalizacyjną. Złączki w szafach elektrycznych montowane jedna obok drugiej wchodzą w skład listwy zaciskowej. Na przykład, na przykładzie stanowiska dydaktycznego listwa X zero składa się z czterech złączek i służy do połączenia zasilania głównego o napięciu elektrycznym dwieście trzydzieści woltów prądu przemiennego. Na zacisk pierwszy podłączono przewód fazowy, na schemacie oznaczony literą L, na zacisk dwa podłączono przewód neutralny oznaczony literą N, a na zacisk trzy podłączony został żółto-zielony przewód ochronny. Zauważmy, że na schemacie między zaciskiem trzy i cztery znajduje się połączenie. Zostało ono zrealizowane za pomocą takiej specjalnej zworki, jak tutaj, która wsadzona w zaciski trzy i cztery powoduje połączenie między nimi. W efekcie takiego połączenia trzy przewody wsadzone od góry na zaciski trzy i cztery są połączone do przewodu wsadzonego od dołu na zacisk trzy. Drugą istotną sprawą, jaką można tutaj zauważyć, to oznaczenie listwy na schemacie. Zwróćcie uwagę, że napis X zero pojawia się tylko przy zacisku jeden, a przy zacisku dwa, trzy i cztery już nie. Listwy na schematach, y, oznacza się w ten sposób tylko w przypadku, jeżeli narysowane są w jednej linii. Przykładowo, Jeżeli złączka trzy narysowana by była wyżej lub niżej, to powinna również posiadać oznaczenie X zero, które mówi nam, do której listwy ta złączka należy. Idźmy dalej i zobaczmy, jak zrealizowane jest połączenie stanowiska. Z zacisku jeden listwy X zero wychodzi przewód fazowy i jest połączony do wejścia zabezpieczenia nadprądowego jeden F jeden. Z wyjścia tego zabezpieczenia połączono się do wejścia zasilacza z oznaczeniem L. Tak samo zostało to narysowane na schemacie elektrycznym. Z zacisku jeden narysowano linię do zabezpieczenia jeden F jeden, a następnie z wyjścia tego zabezpieczenia do zasilacza na wejście L. Z zacisku trzy uziemiono zasilacz przewodem żółto-zielonym. Podsumowując, zasilacz na wejściu ma połączone zasilanie dwieście trzydzieści woltów prądu przemiennego i przetwarza to napięcie na niższe o wartości dwadzieścia cztery wolty prądu stałego. Na wyjściu tego zasilacza mamy dwa zaciski z potencjałem dodatnim i dwa z potencjałem ujemnym. Jeżeli chciałbyś uzupełnić wiedzę na temat doboru zabezpieczeń i podstawach z tym związanym, to mogę Ci szczerze polecić bloga o nazwie elektryka dla każdego kropka p l. Autor wyjaśnia w bardzo przyjemny sposób, na czym rzecz polega, także myślę, że to dla początkujących powinno się naprawdę bardzo spodobać. Uuu, to ja w takiej winiecie będę teraz? A, słuchajcie, nie wiem, czy ktoś uwierzy <laughs> w to, co się teraz stało. No ale tutaj nagrywam odcinki, zbieram materiały, nagrania dźwięku, zdjęcia. Miesiąc czasu pracuję, kopiuję tam między sobie dyskami jakieś tam dane. No i zaznaczam cały folder z, ze wszystkimi zdjęciami, nagraniami, totalnie ze wszystkim, co jest mi potrzebne do, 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 do nagrania tego odcinku i, z, i wciskam delete enter. I tak się przyglądam do monitora, czekam aż, aż mi się skopiuje, bo taki miałem zamiar coś tam, coś tam skopiować. Czekam, czekam, czekam i w pewnej chwili dochodzi do mnie, że tak naprawdę kasuję cały materiał. No i w sumie jeżeli to <laughs> teraz oglądacie, to, to znaczy, że w jakiś sposób udało mi się odzyskać te dane. No i ten, ten drugi odcinek jest publikowany. Ja korzystam z jakiegoś śmiesznego chińskiego programu. Jeszcze będzie trwało to trzynaście godzin. Dysk jest terabajtowy. Także no zobaczymy, no, <laughs> co z tego wyjdzie. Na razie mnie to śmieszy, ale nie wiem, czy zaraz się nie rozpłaczę, bo naprawdę kosztowało mi to bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy. <laughs> No to do zobaczenia w następnym odcinku.